Dobra. Zaczynōmy robić dōmek, kurde, do dżdżownic. Na sōm dōł dōm im taki kartōn. To go trocha popikōmy. Trocha go popsikōmy wodōm. I jest. Niy wiym, co jako nastympne dać, chyba trocha ziymi, co? Dużo tyj ziymi to tu niy ma, no ale niych już bydzie. Trocha ziymi. Teroz tak. Jabłka. Jabłka. Kartofle. Ôstatnio gotowołem żur, kurde, i żech te kartofle, to sōm te w koszulkach były gotowane. <clears throat> Także to je to z tego. Jeszcze trocha tak. Posypiymy im kawa, żeby mocy dostali. Jedna, drugŏ i trzeciŏ, bo dzisiej trzi wypiłem. <clears throat> Dobra.
Teraz tak. Teraz im damy ta sałatka <clears throat> do góry. Tak mamy czysty. <clears throat> Teraz tym, co lubią gruszki, dodamy gruszki. Ta jedna spadła wczoraj czy kiedy. Gruszki dostaną. Tak, gruszki. Tu spadło jedno jabłko. Na pewno będzie kwaśne, ale nie szkodzi. Może któryś z nich ma smak na kwaśne. To się znajdzie tu. Tak. To jest dopiero wynalazek. Burak. Taki burak. <clears throat> Tu jeszcze jest więcej tych buraków, ale tamte zostawiamy na zaś, kurde. <clears throat> No tamte są jeszcze dobre. Ten jeden był tylko taki mocno, mocno przejechany już.
Więc ten idzie na pierwszy ogień. Ała. Się nie użnij palec, bo ci kurde odpadnie. O, jaj. Jakie pieroństwo. Twardy ten burak jak diobli, kurde. Może go w całości zostawimy, he? Nie no, w całości to trochę głupie. O. Nie chce mi się iść po inny nóż, wiecie o co chodzi, nie? To jest lenistwo. Ale mi się wydaje, że się dzisiaj już dość narobił, także może mi się już nie chcieć. Dobra. Jest i burak. I to pieroństwo teraz zasypia jeszcze ziemią troszkę. I będzie. Ile tu są? 4, to jeszcze są w sumie ok. I to by tak było, kurde. Łapy trochę umyć. Dobra. To jeszcze trochę zasypia ziemią. I uważam, że domek do dżdżownic gotowy, kurde. Ach, gotowy. Na górę jeszcze musi papier przyjść. Trochę tej ziemi tam jest na dole, zostawimy ta ziemia, bo nie chce mi się worka rozbebeszać nowego. Tej ziemi się zawsze jeszcze kiedyś dosypie. Jeszcze resztki tego papieru im wpakujemy. Tak. Może by go namoczył, he? Może by się lepiej tło. Fontanna się odpaliła, kurde. Już słońca nie ma. Tam trochę chyba przechodzi jeszcze, ale to jest...
Ale to ciynżko, kurde, idzie rozerwać. Jeszcze te dwa kawałki. Dobra, wkład mōmy gotowy. To powiesza kajś, kurde, niych sie to tym ciśnie. Przidzie na to czas, to im to dōmy. No i dobra. Tyn papier jeszcze zmoczyłem. Poszło do samego dna. Cyk, fuch. Tu niy robia dziur żŏdnych w tym, bo tu jest, wszyndzie sōm szczeliny, powietrza wystarczajōnco wchodzi do tego. <clears throat> Także ône sie niy uduszōm, ône sōm pod ziymiōm tyż. Tyle sōm pod ziymiōm i tak dalij, że sie, kurde, to sie niy uduszōm. Niy ma ôpcji, żeby to było aż take szczelne. Jŏ gŏdōm, że tak to zostawia. Teroz tylko jeszcze dżdżownice trzeba nakopać gdzieś. Ida zaroz na polowanie. Zobaczymy, czy mi sie coś udo, czy niy. Jak niy, to jutro abo pojutrze. To trzeba napełnić.